jeden. Zabudowa meblowa i listwy na ścianie w salonie. Zabudowa meblowa i listwy na ścianie w salonie. Projekt wnętrza, Karina Maksimczuk, Macao Home. Zdjęcie i stylizacja, Marta Bechling. Pion poziom w salonie pierwszoplanową rolę gra narożna sofa zapewniająca miejsce do wypoczynku przy filmie lub muzyce. Zabudowa ściany telewizyjnej utrzymana w ciemnym kolorze zapewnia dużo miejsca do przechowywania. Aby nie przytłaczała, przestrzeń nad nią udekorowano pionowymi sztukateryjnymi listwami. Przy sąsiedniej ścianie, vis-a-vis drugiej części kanapy, która pełni funkcję kącika melomana, rozstawiono sprzęt audio. Ciemne blaty stolików kawowych to spiek kwarcowy. Z tego samego materiału wykonany jest poręczny blat zintegrowany z kanapą. Całość dopełnia dywan z motywem wężowej skóry w stonowanej kolorystyce i efektowny, złoty żyrandol w formie okręgu. dwa. Marmur i biała farba na ścianach w salonie. Marmur i biała farba na ścianach w salonie. Projekt wnętrza, Karolina Poniatowska, Pracownia Koka. Fotografia Agata Sawicka. Salon stanowiło połączenie strefy relaksu ze strefą multimedialną. Aby telewizor nie zdominował pomieszczenia, architektka zaprojektowała rodzaj instalacji zabudowanej z różnych materiałów. Idea ta doskonale wtapia się we wnętrze. W suficie i przy zabudowie T V ukryto wysokiej jakości nagłośnienie, które równomiernie rozprowadza dźwięki po całej strefie dziennej. Ścianę za telewizorem zdobi lustrzany panel z marmuru, który idealnie pasuje do dębowego parkietu na podłodze. Podłoga z naturalnego dębu jest przyjazna dla gołej stopy, a ułożenie w jodełkę klasyczną nadaje eleganckiego sznytu tej przestrzeni. Mieszkanie dla rodziny. Elegancki salon i jasna kuchnia. trzy. Jasny fornir i kolor czerwonego wina na ścianach w salonie. Jasny fornir i kolor czerwonego wina na ścianach w salonie. Projekt wnętrza, Paweł Ślęzak, Pracownia Architaste. Fotografia Dominika Wilk. Narożny wypoczynek w salonie widać już z wiatrołapu, dzięki przeszkleniu w drzwiach. Naprzeciwko kanapy znajduje się ściana z kominkiem i telewizorem. Zabudowa kominka sprawia wrażenie jednolitej bryły wykonanej z betonu, dzięki zastosowanym płytkom. Ściana za telewizorem została natomiast pomalowana na kolory czerwonego wina i jest świetnym akcentem ocieplającym wnętrze. Ścianę po prawej stronie kanapy zdobi natomiast jasny fornir, który mamy także na meblach w kuchni. Nowoczesne, eleganckie wnętrze, świetny salon, piękna kuchnia. Zobacz dom dla małej rodziny. cztery. Drewno i beton na ścianach w salonie. Drewno i beton na ścianach w salonie. Projekt wnętrza, Katarzyna Mikulska-Sękalska. Fotografia Bartosz Jarosz. Główną rolę w aranżacji salonu odgrywa drewno. Dębowy parkiet ułożony w klasyczną jodełkę zyskał nowoczesny wygląd, dzięki zastosowaniu elementów w większym formacie. Motyw jodełki znajduje swoją kontynuację także na ścianie. Wykończona fornirem zabudowa ścienna, w którą bardzo zgrabnie wkomponowany został telewizor, podkreśla stylowy charakter aranżacji. Ścianą tuż obok wykończono betonowymi płytami, które równoważą ciepły klimat drewna. Mieszkanie dla rodziny. Nowoczesny salon i kuchnia. Piękne, eleganckie wnętrze. pięć. Cegła na ścianach w salonie. Cegła na ścianach w salonie. Projekt wnętrza. Latre Design. Fotografia Bernadetta Kuczyńska. Niewielki, przytulny salon połączony jest z kuchnią. Uwagę zwraca tu pomarańczowa kanapa, a przede wszystkim stara cegła na ścianach, którą pieczołowicie odsłonięto, zabezpieczono i wyeksponowano. Na ceglanym tle świetnie wyglądają czarno-białe zdjęcia, plakaty i żywa zieleń roślin, których we wnętrzu nie brakuje. W salonie nie ma zasłon, a urok dawnego loftu wprowadzają odsłonięte kable elektryczne oraz starannie dobrane oświetlenie.